Cześć. Ten filmik będzie o mm, domkach. Domki, domki, wiecie, ja mam fazę na domki, domki się świetnie robi, przepiękne można robić z nimi cuda niewidy, mogą być okienka, drzwiczki, daszki, doniczki, drzewka, ptaszki, no powiem Wam cuda, naprawdę cuda. Eee, I co? Zaczynam. Sorry, że czasami się zacinam, ale <laughs> muszę przywyknąć do tego nakręcania. Taki domek. Powiem Wam, że mnie, bo to był taki pierwszy domek słoik, był robiony jako praca przykładowa do wolontariatu, który prowadzę z dziećmi w lokalnym GOK-u. I powiem Wam, że zaskoczył mnie, w ogóle okazał się za skomplikowany jak dla mnie na samym końcu, żeby dzieci mogły z niego korzystać, więc później musiałam dorobić inne prace przykładowe, bo nie chciałam dzieciakom utrudniać, ja tam mam też nawet sześciolatki, więc to było, no na końcu stwierdziłam, że to było jednak za skomplikowane. Ale to jest moja wina, ja sobie zawsze życie komplikuję różnymi dodatkami, więc e, nigdy się jakoś tak, nie wiem, jest pomysł, a potem naprawdę wychodzą cuda niewidy na samym końcu. Tak więc taki domek, taki domek jest w ogóle słoikiem. W moim jeszcze, w moich filmikach zobaczycie wiele słoików, bo słoiki są fajne, jest to świetny recykling, można to zrobić w domu. Do tego potrzebny jest właśnie tylko, mówię, modelina i słoik. Nie musimy ze sklepu nic aż takiego super mieć. Różne rzeczy nawet z domu się przydają. Także ja jestem zawsze za tym, żeby nie tylko, wiecie, ze sklepów i oryginalne i w ogóle, ale naprawdę jakąś tam własną kreatywność uruchomić. I nawet czy żeby dzieci lepiły, i samemu można oczywiście sobie też takimi różnymi rzeczami przyozdobić dom. Um, Także dach. Dach w ogóle robiłam. Um, Najpierw robi się podstawę, potem robi się dopiero dach. Dach akurat w ogóle był wypalany na takiej, szczerze mówiąc, na rolce od papieru toaletowego. Wcisnęłam pokrywkę i dopiero lepiłam cały dach. Dach można robić różnymi metodami, można robić kuliste dachówki, można robić tak jak ja tu zrobiłam z prostokątów, można dodać komin, można nie dodawać, można zrobić gniazdo z bocianem. Naprawdę, słuchajcie, tutaj jest bardzo wiele pomysłów na coś takiego. Tutaj dorobiłam właśnie komin, bo dosyć fajnie to wygląda. A tu nie wiedziałam jeszcze, jak dach pokryje mi dokąd, więc dorobiłam jeszcze takie beleczki. Beleczki są robione z wyciskarki, bo powiem Wam, że niektóre elementy lubię robić z wyciskarki, bo po prostu są równe. Ja po prostu nie potrafię aż tak strasznie równo ukroić. Nie lubię idealnych prac, bo idealne prace po prostu są za ładne, są tak perfekcyjne, że nie podoba mi się takie dążenie do perfekcji, ponieważ świat nie jest perfekcyjny i my też powinniśmy robić coś dobrze, ale żeby to nie było takie super, super jak z automatu. Um, tutaj bardzo fajnie wyszedł tynk. Tynk jest z masy ze Sculpey'a Oryginala, jest biały z dodatkiem troszeczkę żółtego. No i właśnie świetnie to dosyć dało kolor tynku. I fraktura, nie wiem czy tu będzie widać, jest zrobiona szczoteczką, papierem ściernym, co mi tam przyszło do głowy. No i bardzo fajnie się ją też robiło. Oczywiście trzeba ją zrobić na początku, zanim się doda wszystkie elementy. Z bliska, jak już <laughs> w którymś momencie tam została mi zwrócona uwaga, że gdzieś tam jest jakaś niedoskonałość. Słuchajcie, to są tak małe rzeczy, że jak potem robię Wam zdjęcia w makro, to słuchajcie, tam wyjdzie każda rysa. To jest, to jest naprawdę ciężko zrobić tak perfekcyjnie rzecz, która ma centymetr, żeby potem w makro ona ma pięć centymetrów, więc to się po prostu nie da. To nie może być perfekcyjne. Nie zwracajcie uwagi, że tam gdzieś jakiś ciut włosek się dostanie, bo gdyby to było, mówię, coś bardzo dużego, no to faktycznie można się by było przyczepić. Ale te rzeczy czasami mają po pięć milimetrów i, i to nie jest takie istotne. Naprawdę, te, te rzeczy nie mogą być aż takie idealne. No chyba że ktoś jest takim idealistą, to proszę bardzo, życzę mu powodzenia, może próbować. Ym, tutaj ym, robiąc okiennicę, ym, dałam troszeczkę czarnej farby yy, i ten motylek na przykład, wiecie, tutaj motylki w którymś momencie robiliśmy w, z dzieciakami wzór na motyla. No właśnie, chyba nie będzie tak super widać, o może teraz. Jest to pomniejszony po prostu wzór, z który, który na YouTube są tutoriale na motylka. I ja po prostu zmniejszyłam ten wzór z takiego no do takiego małego i jest jeszcze do wykorzystania w naprawdę wielu projektach. Trzeba go tylko dobrze tam zapakować i przechowywać. Tutaj też z takiej masy są porobione doniczki, z jakiejś tam przezroczystej zielonej kwiatek. Tutaj dzwonek mamy. No i co? Szklany kaboszon jest oczywiście świetnym elementem na lampę. I zrobiłam także Judasza. Coś mnie podkorciło, żeby dodać mikrokulkę. Jest to z tych ciut większych, bo są mniejsze i większe. Jest to taka mini kulka w sumie i świetnie spisała się właśnie jako Judasz. Frakturę drzwi robiłam igłą, czarna, czarna farba.
Jakoś lepiej to, powiem Wam, wygląda, niż gdyby całą strukturę robić. Oczywiście struktury też drzewa fajnie się robi, ale tutaj jest potrzebne troszeczkę czasu na udoskonalenie jakiegoś tam, bo drzewo też nie jest tak całkiem, że dodajemy tylko trzy kolory i wychodzi nam drzewo. To jest troszeczkę pracy nad tym, akurat dopiero będę w planach miała popracowanie nad frakturą drzewa. Tutaj jest ławeczka, wszystko jest wycinane skalpelem. Um, oczywiście właśnie malowane okiennice, motylek też, no i huśtaweczka. Miała być wisteria, którą mam za oknem też w domu, ale wiecie co, wyszło, nie wiem, coś po środku bzu, <laughs> um, wisterii, listków już mi się nie chciało robić, powiem Wam, także dodałam ciut tam zielonego. Słoiczek jest tak mały, że to nie jest aż takie istotne, ale spisałoby się tutaj też y, zrobienie najpierw formy listka, które też są tutoriale na YouTubie, y, pomniejszenie go i wtedy dołożenie, też dosyć ciekawie by wyglądało, tylko trzeba by naprawdę do bardzo małych rozmiarów to zmniejszyć. E, tutaj jest dodany y, jeszcze podmurówka y, zrobiona z premo, y, jaki to był? Y, marmur, tak? Coś w tym stylu. Granit, marmur, o coś takiego, granit chyba. No i to by było na tyle. Zakręcamy słoiczek. Podam Wam wymiary, bo też myśleliście, że to taki wielki słój na nie wiadomo co. Nie, kochani, on ma razem z kominem dziewięć centymetrów. To jest malutki na jakieś tam gadżety słoik, a po prostu wiecie, większy słoik wiąże się z większym nakładem pracy. No i oczywiście dużo masy na niego idzie, więc tak jak tu niektórzy mówią, że nie, po prostu nie stać ich na większej ilości masy. Więc ja właśnie idę w takie małe słoiczki, gdzie każdy może sobie wtedy jakoś tam pozwolić. Tu naprawdę, wiecie co, tu chyba na cały słoik poszło pół kostki. Jakby tak zliczyć wszystkie kolory oczywiście, więc to naprawdę nie jest tak strasznie dużo. A masę też możecie barwić sami. Jest to kwestia wprawy, więc też nie musicie tak wszystkich super kolorów kupować. Także jak będziecie oglądali moje filmiki, ja oczywiście jeszcze będę dawała różne porady, różne ciekawostki, ale to są moje początki, więc trzeba po prostu na to cierpliwie poczekać. Tu Wam jeszcze pokażę, jakie domki zrobiły moje dzieci właśnie na warsztatach na podstawie, <laughs> tutaj widzicie nawet, to akurat robiła moja córka, też zrobiła ławeczkę, tu nawet dostaliśmy od jednego sklepiku dla dzieci do Goku dostały próbki pałeczek fimo, więc dałam im do wykorzystania, żeby zobaczyły w ogóle, jak to wygląda, bo powiem Wam, że ja sama nie miałam orientacji, nie kupuję takich gotowych rzeczy i nie miałam orientacji, jakie to jest małe. Przypuszczam, że to jest w ogóle robione z automatu, bo nikt mi nie powie, że ręcznie można takie rzeczy w ogóle zmniejszyć i tak perfekcyjnie, żeby trzymały kształt. Bynajmniej ja nie umiem czegoś takiego zrobić. Przypuszczam, że to jest właśnie robione z jakiegoś automatu.
Ale dzieci fajnie to potrafią wykorzystać. Ja im tylko pokazałam parę wzorów, które dostaliśmy. I one sobie, widzicie, już kombinują. To trochę wygląda nie jak kokardki, bo to są kokardki. Wygląda troszeczkę jak pszczółki latające. No i tu moja córa właśnie zrobiła karty, ławeczkę, misia. Nie wiem akurat dlaczego taki dach zrobiła, no ale takie sobie zażyczyła. Tu firaneczka, drzwi i drzewko. Drzewko jest też właśnie zrobione z listków, o których przed chwilą wspominałam, że gdyby taki wzór zrobić sobie samemu i go bardzo zmniejszyć, to świetnie nada się właśnie na e, listki do takiego drzewka. Świetnie się spisze. No ona akurat zrobiła jakieś drzewko pomarańczowe. Także to są akurat słoiczki, słuchajcie, po gerberkach. Ehm, tutaj załatwialiśmy przed warsztatami takie słoiki, żeby dorwać od kogoś, kto ma dziecko. No i właśnie mówię, no świetnie się taki recykling spisuje. A tu jest y, praca mojego syna. No i tu jakiś taka banana republik, coś <laughs> w tym stylu, bo tu chyba banany są. Eee, nie wiem, nie wiem, co to ma być. Jakiś, jakaś, jakaś stojąca waza czy coś. E, najbardziej to mi się ten grylek spodobał. E, połączył pomarańczowy z żółtym, czyli wykorzystał jakieś techniki, zrobił wielką kość <laughs> i świetnie to mu wyszło. E, to nie wiem, co to jest w ogóle, też jakiś chyba sok z winogron, nie mam pojęcia. No i okienko jak w bunkrze troszeczkę. Ale kolory, dosyć fajnie dobrał kolory, także no to jest właśnie cały czas dzieciaki szkolą się. I powiem Wam, że słoik to dosyć naprawdę czysto wychodzi, bo uczę dzieci łapać słoiki tak do prac i naprawdę oszczędzają e, kupę odcisków palców tym słoikom i dosyć fajnie to wygląda. Także jak na dzieciaki w tym wieku od sześciu lat do dwunastu, które prowadzę, to naprawdę te nauki, które im daję, zaczynają przynosić efekty i bardzo jestem zadowolona w ogóle, w jakim kierunku oni idą. Także Waszym dzieciakom, o ile oglądają ten filmik dorośli, też polecam. Naprawdę kawał modeliny, słoik i po prostu uruchomić wyobraźnię i dzieciakom zajmiecie czas i po prostu one się czegoś wtedy uczą, tak? I nie uczą się po pierwsze kopiować prac z internetu, tylko ich własna wyobraźnia wtedy działa. Także to by było chyba wszystko w tym filmiku. To już chyba wszystko i kończymy. Jak macie jakieś pytania, oczywiście piszcie i zaglądajcie do mnie na Facebooka po najnowsze prace. Jak będziecie mi właśnie dawać różne pytania i zagadnienia, ewentualnie pomysły na filmy, to z chęcią spróbuję to wykorzystać i udzielić Wam różnych informacji na ten temat. Także na razie!